Dwie cienkie soczewki mają ogniskowe F jeden oraz F dwa i wspólną oś optyczną. Jaka powinna być odległość D między tymi soczewkami, aby wielkość obrazu nie zależała od odległości przedmiotu od zestawu? Standardowo, jak we wszystkich zadaniach z optyki, zaczniemy sobie od rysunku. Wiemy, że ogniskowe soczewek są dodatnie, zatem mamy do czynienia z soczewkami skupiającymi. Pierwsza soczewka o ogniskowej F jeden i druga soczewka o ogniskowej F dwa. Odległość między soczewkami to D. Przez x jeden oznaczymy odległość przedmiotu od pierwszej soczewki. Y jeden to odległość obrazu przedmiotu, który powstał po przejściu świat, światła przez pierwszą soczewkę. Ten pierwszy obraz, który powstał, stanie się przedmiotem, źródłem światła dla drugiej soczewki. Więc odległość x dwa to jest odległość tego nowego przedmiotu od soczewki. Odległość y dwa to będzie odległość obrazu od soczewki drugiej. Zasta- zastanówmy się, w jaki sposób możemy odpowiedzieć na postawione nam pytanie. Powiększenie całego układu P może być zapisane jako iloczyn powiększenia pierwszej soczewki i powiększenia drugiej soczewki. Wiemy, że powiększenie pierwszej soczewki może być zapisane jako y jeden do x jeden, natomiast powiększenie drugiej soczewki jako y dwa do x dwa. Zarówno y jeden, y dwa, jak i x dwa są pewnymi funkcjami x jeden oraz d. Zatem ostatecznie P możemy przedstawić jako pewną funkcję parametrów x jeden oraz d. Chcielibyśmy, aby ta funkcja P była niezależna od x jeden. Czyli że chcemy, aby ta funkcja była stała względem x jeden. I takiego właśnie d będziemy szukali, który spełni ten warunek. Czyli pytanie, jakie sobie możemy postawić tutaj, to dla jakiego d ta funkcja będzie stała względem x jeden. Możemy tutaj wysnuć pewien oczywisty wniosek, który pomoże nam mocno w dalszych obliczeniach. Skoro funkcja p musi być stała względem x jeden, to funkcja jeden nad p również będzie stała względem x jeden. A wydaje mi się, że dużo prościej będzie wyrazić właśnie w języku x jeden i d odwrotność powiększenia niż samo powiększenie. Skąd taki wniosek? Ponieważ jeżeli zapiszemy sobie wyrażenie na odwrotność powiększenia, to zobaczymy, że Y, czyli odległości obrazów od soczewek, znajdą się w mianowniku. A jeżeli sobie przypomnimy wzory soczewkowe, które pozwalają powiązać odległość przedmiotu od soczewki z odległością obrazu od soczewki, to pozwalają one w bardzo ładny i szybki sposób wyznaczyć odwrotność y, a nie sam y. Więc nasuwają nam się tutaj dwa równania soczewkowe, które pozwalają powiązać położenie przedmiotu z obrazem dla pierwszej soczewki oraz dla drugiej soczewki. Z geometrii w środkowej części naszego układu, czyli między soczewkami, widzimy, że y jeden plus x dwa musi sumować się do d. To jest prawda zawsze, nawet gdyby okazało się, że na przykład x dwa będzie ujemna. x dwa może być ujemna i to w żaden sposób nie psuje naszych równań. Podsumowując, mamy układ czterech równań, z którego będziemy chcieli się pozbyć następujących niewiadomych. y jeden, y dwa oraz x dwa. Ostatecznie chcemy, aby w naszym układzie pozostały literki P, x jeden oraz D. No i oczywiście f jeden i f dwa, ponieważ te znamy z treści zadania. Także nasze zadanie sprowadza się do pozbycia się y jeden, y dwa oraz x dwa. To zacznijmy w takim razie od przekształcenia samego wzoru na odwrotność powiększenia. Możemy go zapisać jako x jeden razy x dwa razy jeden na y jeden razy jeden na y dwa. Skąd taki rozwlekły zapis? Ponieważ teraz to jeden na y jeden i jeden na y dwa wyznaczymy sobie z równań soczewkowych. I takie wyrażenia możemy wstawić do naszego równania na odwrotność powiększenia. Jeżeli teraz przemnożymy sobie x jeden przez ten nawias oraz x dwa przez ten nawias, uda nam się otrzymać całkiem estetyczną postać omawianego wyrażenia, w której jedyna niewiadoma, jaka nam zostaje, to jest x dwa. Tą x dwa możemy sobie oczywiście wyznaczyć z trzeciego równania z naszego układu równań, którego jeszcze nie wykorzystaliśmy. Widzimy, że rzeczywiście udało nam się pozbyć tej x dwa, ale kosztem wprowadzenia ponownie y jeden, z którą teraz będziemy musieli coś zrobić. Co zrobić z tą y jeden? No, mamy już wyznaczoną odwrotność y jeden, więc być może wystarczy po prostu odwrócenie tego. Czyli odwrotność y jeden możemy zapisać jako x jeden minus f jeden podzielić na x jeden f jeden. Zatem y jeden może być zapisane jako x jeden f jeden x jeden minus f jeden. I teraz to wyrażenie możemy sobie wstawić do naszego równania na odwrotność P.
Ten ułamek rozbiję, aby nie tworzyć ułamków piętrowych, czyli będziemy mieli d podzielić na f dwa minus jeden podzielić na f dwa i teraz razy y jeden. Widzimy, że x jeden, x jeden występuje w kilku miejscach i ciężko będzie na pierwszy rzut oka ustalić, kiedy to wyrażenie będzie niezależne od, od, od wartości x jeden. Musimy jakoś je uprościć. Jednym pomysłem, jaki przychodzi mi do głowy na pierwszy rzut oka, byłoby wyłączenie f jeden i f dwa przed nawiasem. Być może to coś uprości i z-, pozwoli dostrzec jakieś fajne przekształcenie. Spróbujmy. Teraz zostaje nam d, z tego zostaje nam d, z tego zostaje nam f dwa, z tego natomiast zostaje nam minus x jeden f jeden, x jeden minus f jeden. I rzeczywiście to przekształcenie było dobrym pomysłem. Ten mianownik pojawia nam się w tym miejscu. Jeżeli wymnożymy sobie te nawiasy, to usuniemy x jeden z mianownika, czyli zostanie nam tylko i wyłącznie zależność w liczniku, co jest idealnym scenariuszem do badania zależności odwrotności P od x jeden. Dobrze, więc mnożymy te dwa nawiasy. Będziemy mieli najpierw d minus f dwa razy x jeden minus f jeden i teraz to wyrażenie razy to wyrażenie sprowadza nam się do prostego x jeden f jeden. Otrzymane wyrażenie możemy zapisać jako liniową funkcję x jeden, czyli x jeden razy d minus f dwa minus f jeden. Pojawia nam się z przemnożenia x jeden przez d minus f dwa oraz tego wyrażenia. To, co nam zostaje, to minus f jeden d minus f dwa. Widzimy, że aby to jeden na p nie zależało od x jeden, no to to oznacza, że x jeden musi być przemnożona przez zero, a x jeden jest mnożona przez ten nawias, czyli musimy zażądać, żeby ten nawias był równy zero, czyli d minus f jeden minus f dwa musi dać nam zero. Zatem d musi się równać f jeden plus f dwa. W przypadku naszych liczb jest to dwadzieścia sześć przecinek dziewięćset dwadzieścia jeden centymetra. I to jest właśnie poprawna odpowiedź do tego zadania. Jako bonus możemy spróbować ustalić, jakie będzie powiększenie obiektu w momencie, kiedy wybierzemy tak policzone d. Odwrotność P równa się jeden na f jeden f dwa razy Wyrażenia proporcjonalnego do x jeden nie przepisuję, ponieważ podsta- po podstawieniu d ono się zeruje. Zatem z całego nawiasu kwadratowego zostaje nam jedynie minus f jeden d minus f dwa. Widać od razu, że f jeden nam się skraca. Jeszcze domknę nawias z prawej strony. Natomiast ten mniejszy nawias po podstawieniu d da nam po prostu f jeden. Znowu f jeden. Także nasza odwrotność powiększenia może być zapisana jako f jeden do f dwa, czyli samo powiększenie zapiszemy jako f dwa do f jeden. I to jest finalne powiększenie w naszym zadaniu. W przypadku naszych danych to powiększenie wynosi jeden przecinek pięćdziesiąt siedem. Układ, w którym odległość między soczewkami jest równa sumie ogniskowych tych dwóch soczewek, jest bardzo popularnym układem. Także istnieje szansa, że znałeś ten układ już wcześniej i miałeś możliwość zgadnięcia, że to właśnie o taki układ chodzi. Jednak w tym rozwiązaniu chciałem przedstawić ogólną metodę, która nie wymaga żadnej ekstra wiedzy, żadnego zgadywania, która wychodzi jedynie z podstawowych praw optyki geometrycznej. Dziękuję bardzo za uwagę.